Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy! TikToki to zło. Kochanie, już skończyłyśmy robić mani. Wyślij mi 500 zł. Tylko 150. Cicho. Potem sobie ludzie myślą, że to takie drogie przecież. No, ale facet nie o wszystkim musi wiedzieć. <laughs> Nie, co? Nie, ni to tak strasny. Po jakiemu to jest? Aha, nie są takie złe, potrzebuję tylko trochę shaping, pewnie o to chodzi, tylko po jakimś języku to jest innym, po innym języku, w języku, którego nie znam. Odrosty. Aha, do salonu, to się trzeba iść pomalować oczywiście najpierw, zanim pójdziesz do salonu na paznokcie. Rychle se namalować napred, ale do mykace na obidek. To je czeski. Cekani na metro, cekani na metro. <laughs> Ale fajne. Długo na te pazury jedzie. Luda w metru. Luda w metru. Hurra, wen. Pilujem, pilujem. To jak u nas, tylko my mamy E zamiast L. Piłujem, piłujem. Ale nie ma frezarki, nie ma tutaj rękawiczek. Już mi się nie podoba to. Jakiś dziwny chwyt pilnika, który obciąża nadgarstek, ale jest pochłaniacz. No ten plus musi być. Palcami wszystko robi. Oleicek. <laughs> Oleicek. Patrzcie, ten kciuk taki mulda. Nie zostały skorygowane od spodu, dalej lecą w dół. No są zrobione tak 5 na 10, o. How do you properly clean the cuticles? To jest ten frez taki bez ostrzy, tylko ze ściankami? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam mieszane uczucia. Nie wiem, czy to, o, czy to jest paznokieć, czy nabłonek. Dlatego mam mieszane uczucia. Ale jeżeli to był nabłonek, to spoko. No, tutaj dziewczyny jej mówią, że nie, to tak się nie powinno robić. No bo ona robi jednym ciągłym ruchem. Raczej robimy ruchy takie zygzakowate, podpychające, a nie coś takiego. No, ale efekt jest. Dłużej to trwa, no bo trwa dłużej, ale no jest efekt. O ile oczywiście nie poszło z paznokciem. Sztuczna ręka, uwaga, alert, sztuczna ręka, fuj. Wiecie, jakie te ręce są drogie? Trzeba o nie dbać. Zobaczcie, ile taka ręka kosztuje. 139 euro, czyli to jest 644 zł i 50 groszy. O! Trust the process. Boże, Boże, co się to tu stało? Coś jest grubo nie tak z tymi paznokciami. To wygląda jak jakiś stan chorobowy i bez rękawiczek. Pochłaniacz jaki Jezus Maria. Takie osoby powinno się zamykać w więzieniach i żeby nie wyszły, dopóki się nie doszkolą, nie? Bez rękawiczek, syf. Patrzcie, ile pyłu tam jest. Ten pochłaniacz nie był czyszczony chyba od zakupu. To, jakbym coś takiego zobaczyła, to pierwsze co robię, to odsyłam do dermatologa. Nawet nie dotykam. A ona to piłuje wszystko. I zostawia zapowietrzenia. Coś tam niby z nimi robi, ale je koniec końców zostawia. Ja chcę drugą część. Mamy part 2. O Boże, cążki bez rękawiczek, wszystko takiej złej jakości. Ona tak wbija się tymi cążkami.
Źle pracuje, bardzo źle. Boże, ile tam jest jeszcze nabłonków. Zamiast to wyfrezować frezem, to ona tam jedzie tymi cążkami. Jak ona źle pracuje. Moje oczy krwawią! Boże, co za ciaprok, jaka fleja, jaka fleja. I co, i cały part 2 to będzie wycinanie tych skórek, tak? Nieumiejętne. To był stracony czas, dawaj part 3. To ma przeakrylowane, doakrylowała i coś na to nałoży, tak? Aha, jakieś lakiery. To jest stylizacja paznokci na światowym poziomie. Już z daleka widać, że są powycinane po bokach, mają zły kształt, popękane są, okropne. Źle zrobione, źle zrobione. Tu wygryzione, no nie są dobrze zrobione. Widać, że są boki wycięte, przez to też tutaj pęknięcie jest na serdecznym, albo wygryzienie, albo jedno i drugie. O, są rękawiczki, ale tylko na jednej dłoni. Tak by iść na mróz i ubrać tylko jednego buta, nie? To jest ta sama logika, ale jest pochłaniacz, okej. Raczej jest smyranie, a nie frezowanie, jakoś dziwnie. Kurde, to wygląda, jakby to było wszystko w zwolnionym tempie. Tak, jest to w zwolnionym tempie. Wątpię, żeby ktoś miał aż takie wolne ruchy. Tylko nie. <gasps> Jaki wyrżnięty, wskazujący. Masakra, nie? Po czym poznać profesjonalny i bezpieczny salon beauty? Tak. Odpowiedź jest jedna. Sterylne narzędzia, autoklaw oraz dokładnie przeprowadzony proces sterylizacji. To wyróżnik naszego salonu? No, odpowiedź jedna. Dobra, po sterylnych narzędziach, ok. Do myjki ultradźwiękowej, tak. Potem płukanie, dokładnie. Osuszenie, dokładne, pakowanie w pakiety sterylizacyjne i do autoklawu zamknięte. I ten pasek tutaj różowy, jak ona wyciągnie te pakiety już wysterylizowane, zamieni się na taki grafitowy. O, jest. A brązowy tutaj w tym przypadku. No, grafitowo-brązowy. Bardzo fajny TikTok. Rekonstruowałabym. Płytka na oko ze 3 mm. Po odsunięciu skórek, no może do 4 dojdzie. Nie no, teraz jest, no dobra, teraz jest 3. No z 4, 5 może do czwórki, piątki odzyskamy, żeby miała razem 4-5 mm. Eleganckie pazurki do przedłużenia, do rekonstrukcji, ale nie za długiej, bo tutaj jest naprawdę bardzo mało płytki paznokciowej. Ciekawe, jak sobie stylistka poradzi z takimi paznokciami, bo zazwyczaj jest tak, że stylistki są przerażone i nie wykonują takich zabiegów. Szkoda, bo ja taki uwielbiam. O, to jest w końcu coś, co da ci jakieś tam wyzwanie. Czemu nic nie widać? Coś tu poszło nie tak? To takie jest po prostu, bo zobaczcie. Jestem tak zawiedziona tym TikTokiem. Dawno nie byłam taka zawiedziona. Ja już tu naszykowana, nie? Herbatka, nie? Tu jadę, patrzymy, rekonstrukcja, nie? A to Żart. Nowe nechty, nowa ja. A, nechty to będą paznokcie. Nowe pazy, nowa ja. Zgadza się. Tam jest chyba z milion wzorników, nie? No, nie są złe. Nie jest to mój styl budowy, bo lecą w dół bardzo mocno, ale okej, jak na standardy internetowe, tiktokowe, to jest tak przyzwoicie. Co to? Naturalna płytka? Tu jest coś żółtego. To mi się tu nie podoba. To chyba jest naturalna płytka, nie? To mi się tu bardzo nie podoba. I tu też coś jest. Ten się złamał. A, dobra, uff, Boże kochany, to jest jakieś pazłotko. Ja myślałam, że to jakieś... Nieważne. To są naturalne? Wzmocnione czymś? Czy o co chodzi? I się złamał jeden? Ojojoj. Żegnaj <laughs> Złamałeś się. Żegnaj! Nie ma większego bólu niż złamany paznokieć. No, na szczęście jest stylizacja paznokci i jest stylistka w stanie zrobić tak paznokcia, że w ogóle się nie będzie odróżniał od reszty. No będzie po prostu ładniejszy od reszty. Równy, symetryczny, z ładnym tunelem, bez krzywej wewnętrznej C, ale od góry będzie jednakowo, po prostu będzie ładniejszy. Kiedy prosisz klientkę o luźną rękę. Pozdrawiam serdecznie moją ukochaną, najpierw klientkę, potem bardzo serdeczną koleżankę, a na końcu jedną z moich pracownic, Kingę. Miała dokładnie takie palce. To jest trauma przy podkładaniu szablonów, wierzcie mi. Ale to, cośmy się naśmiały przy tych palcach, to nasze. Aha, dziewczyna opowiada o tym, że była dzisiaj na paznokciach w jednym z krakowskich salonów i co? No, są do góry wyrżnięte. Nie, to tak nie ma wyglądać. Klientki się nie znają i nie wiedzą, czy to ma tak wyglądać, czy to nie ma tak wyglądać. To jest cudowny przykład paznokci, które zostały wyrżnięte od spodu. Został źle podłożony szablon, zostały źle opiłowane. To się nadaje do reklamacji. Tylko nie wiem, czy osoba, która zrobiła te paznokcie, będzie umiała te reklamacje wykonać, ponieważ no, jeżeli ona tylko tak potrafi robić paznokcie, to no.